Właściwą analizę ryzyka rozpoczynamy od wyboru zagrożeń, które mogą zmaterializować się w danym procesie biznesowym, czyli inaczej w czynności przetwarzania. Rozpoczynamy z pustym wykazem, uzupełniając go o zagrożenia, które mogą w tej konkretnej czynności przetwarzania wystąpić. Na liście potencjalnych zagrożeń widzimy ich nazwy oraz kategorie. Po wybraniu konkretnego zagrożenia prezentowany jest dodatkowo jego krótki opis. Każdemu wybranemu zagrożeniu przypisujemy odpowiadające mu prawdopodobieństwo. Więcej o tym opowiem za chwilę. Zagrożenia możemy dodawać do listy pojedynczo. Możemy dodawać także więcej niż jedno zagrożenie. W każdej chwili możemy przerwać dodawanie, klikając przycisk Zakończ. Zagrożenia dostępne w aplikacji pochodzą z normy ISO 29134, wytyczne dotyczące oceny skutków dla prywatności. Zagrożenia są dobrane tak, aby pokrywać standardowe zasoby, które są ich źródłem, a są to sprzęt, oprogramowanie, sieci przesyłania danych, zasoby ludzkie, dokumenty papierowe oraz procesy obiegu dokumentów. Zagrożenia proponowane przez normę 29134 są na tyle szczegółowe, że można, wybierając ich odpowiednie kombinacje, zamodelować wszystkie realne zagrożenia biznesowe, niezależnie od specyfiki działalności administratora. Praktyczne wskazówki dotyczące wyboru zagrożeń. Rozważ wszystkie zagrożenia z listy. Pamiętaj, że dobrane są tak, aby opisywać zagrożenia związane z prywatnością. Być może na liście są zagrożenia, których nie wziąłbyś pod uwagę, a które mogą w Twoim procesie wystąpić. Dlatego warto przejrzeć całą dostępną listę zagrożeń. W opisie filmu znajdziecie link do pełnej listy w formacie Excela. Określając prawdopodobieństwo materializacji zagrożenia, pamiętaj, że jest to jedynie klasyfikacja. Jak każda skala ocenna w Risk Trackerze, tak i prawdopodobieństwo ma cztery możliwe wartości. Wybieraj jedynki tam, gdzie prawdopodobieństwo jest najmniejsze, a czwórki, jeśli masz pewność lub niemal pewność, że zagrożenie może się wydarzyć. Dwójki i trójki służą do opisu zagrożeń o odpowiednio średnim i wyższym prawdopodobieństwie. Pamiętaj, że istotą tej oceny jest klasyfikacja prawdopodobieństwa, a nie jego dokładna ocena. Innymi słowy, dzielisz zagrożenia na bardziej lub mniej prawdopodobne. Warto mieć także na uwadze, że we wszystkich procesach biznesowych administratora powinieneś wykorzystać wszystkie dostępne wartości prawdopodobieństwa, czyli jedynki, dwójki, trójki i czwórki. Jeśli dane zagrożenie nie występuje w danym procesie, po prostu nie dodawaj go do wykazu zagrożeń.
Skorzystaj z wiedzy właścicieli biznesowych danych procesów lub uczestników tych procesów o największym doświadczeniu. Ich wiedza pozwoli określić zarówno zakres zagrożeń, jak i ich klasyfikację prawdopodobieństwa. Zagrożenia, które tutaj wybierasz, wpływają ostatecznie na ryzyka związane z przetwarzaniem danych. Ryzyka te to utrata, zniszczenie, modyfikacja, nieuprawniony dostęp, ujawnienie. Każde z zagrożeń zmapowane jest na jedno bądź więcej takich ryzyk. Warto zwrócić uwagę, iż mimo że zagrożenia, weźmy na przykład pożar albo zmianę stanowiska, zwolnienie z pracy, mogą mieć bardzo znaczący wpływ na cały proces biznesowy, to w analizie ryzyka skupiamy się na ich wpływie na przetwarzanie danych. W przypadku pożaru oczywistym jest, że będziemy dążyć do minimalizacji tego zagrożenia jako takiego. Ale już w drugim przypadku istotą poprawnego z punktu widzenia ochrony danych osobowych ułożenia procesu nie jest bezwzględne dążenie do zabezpieczenia się przed utratą personelu, a jedynie jej skutkiem materializującym się w postaci możliwej utraty danych, zniszczenia danych, ujawnienia danych lub nieuprawnionego dostępu do tychże danych, na które jako administrator możemy być narażeni w przypadku odejścia pracowników, zwłaszcza tych kluczowych. Pracę z tym ekranem kończymy w momencie stworzenia pełnego wykazu zagrożeń występujących w analizowanej czynności przetwarzania. Następnie przechodzimy do wyboru zabezpieczeń lub szerzej środków, które przeciwdziałają zidentyfikowanym zagrożeniom, o czym opowiem już w następnej części. Dziękuję i zapraszam.